Gdzie jedziemy?
Na kemping do Wrocławia będziemy spać, a i chodzić jest pierwszy raz, ja do góry, ja na dole, tata będzie spał z nami, a mama to też będzie spała z nami pierwszy raz. Drugi raz, ale jeszcze nie wiem, czy się przewróciła i będzie bardzo fajowa i bardzo będzie bardzo fajowa!
Dobrze, czy Leoś chce coś <laughs> powiedzieć, dopowiedzieć?
Jedziemy do Wrocławia na 2 dni w weekend.
Super.
W sobotę wyjeżdżamy, w niedzielę wracamy.
Tak jest. I będziemy na bieżąco Was informowali, jak tam nasza... Oj, to jest jeszcze oczywiście nasz tutaj główny dowodzący. <laughs> Będziemy Was informowali, jak nam wyjdzie pierwsza wycieczka z... Miało być z kamperem, będzie z przyczepą, przyczepa jest z tyłu. <laughs> Jest i Leoś. Pokażemy Wam...
Ja!
No, Wodziulek też, tylko ty jesteś, a Leoś przed chwilą tak wyłonił się. Jak widzicie, humory nam dopisują. Pokażemy Wam pierwszą naszą wycieczkę z przyczepą.
Tylko mi nie za bardzo.
Spróbujemy najpierw tutaj gdzieś bliżej, bo z Poznania do Wrocławia jest jakieś 200 km. O ile się nie mylę, powinniśmy pojechać no, z 2,5 godziny, no bo z przyczepą to troszeczkę wolniej. I zobaczymy, jak nam to wyjdzie wszystko. Później Wam pokażę, jak nasz tutaj Rafinek zrobił. <laughs> Chyba dawno nie był nagrywany. <laughs> Jak nam zrobił środek przyczepy. Przy okazji Wam wrzucę, jak ta przyczepa wyglądała na początku. A tak jak chłopacy wspomnieli, jedziemy do Wrocławia. Na 2 dni wyjeżdżamy w sobotę, no, przed 12, 11:30 jest. Będziemy planować, planowany powrót jest na niedzielę wieczór. Jedna nocka poza domem i tak jak chłopaki, Bodzio się wysłowił całkowicie, powiedzieliśmy tak, że każdy będzie miał coś pierwszy raz, czyli jedziemy w czwórkę przyczepą pierwszy raz, to jest pierwszy raz dla taty, dla mamy pierwszy raz jest w tej przyczepie, bo tutaj Leoś i dla Stefana.
I dla Stefana.
<laughs> A wiecie, kto to jest Stefan? Zagadka. Kto to jest Stefan? Dzieci cicho siedzą. Możecie napisać w komentarzu, kto to może być Stefan. Ja wam później Stefana przedstawię. Rafcia nowy kolega, bardzo mu zależało, żeby go mieć i go poznać. I ten Wodzia pierwszy raz też będzie w przyczepie, a jak jeszcze tutaj nie zdążyłam, no właśnie nie zdążyłam powiedzieć, że Rafciu z Leosiem 2 razy w przyczepie spali pod domem, także oni już mają wypróbowane, przetestowali
Ja już spałam 2 razy z tatą. 3 razy to się znaczy. Ja niestety 2 razy na dole.
na dole, na łóżku piętrowym, które wam też również pokażemy. Leoś okazało się, że wczoraj spadł nawet <laughs> z tego łóżka, no, także ma wszystko wyćwiczone. No i się odezwiemy gdzieś, jak już będziemy na miejscu, będziemy.
Ujechaliśmy jakieś, nie wiem, 20 kilometrów, może nawet nie. Już jest przetasowanie w naszym samochodzie, bo chłopaki jak są za blisko siebie, wytwarzają tak silne emocje, <laughs> że nie mogą blisko siebie jechać. Także ja siedzę z Bogdanem z tyłu. A tutaj, o, proszę bardzo, jest ekipa przednia. Wszyscy są zadowoleni. O, pokaż Szczerbolu się. Mamy Szczerbola na pokładzie. Rafinka mamy na pokładzie.
Patrz w wodzie.
Nikogo... O, meble Bodzie jadą przed nami. O nikim nie zapomnieliśmy, bo mieliśmy właśnie przerwę na przesiadkę. I <laughs> nie wiedziałem, jak odmienić. I na szybkie siusiu. Rafciu obszedł przyczepę, także wszystko jest na razie w porządku.
Dobrze.
Wszystko jest dobrze, jedziemy dalej, tak?
A ja mam tu paznokcie.
Paznokcie, które sobie skubię, a mama nie wzięła żadnych obcinaczek. O, i już to puści, już to puści, już to puści. My już dojechaliśmy na miejsce. Proszę bardzo, stoi nasza pomarańczowa strzała i nasza przyczepka stoi tu. Muszę, wiecie co, chodzić, bo jest tyle komarów we Wrocławiu, że normalnie nie idzie jechać. Podjedziemy zaraz po jakiś ten, jakiegoś ofa czy inny środek przeciw komarom, no bo naprawdę nie idzie ustać w miejscu, żeby coś nie usiadło. Chciałabym Wam pokazać, jak nasza przyczepka teraz się prezentuje w środku. Za bałagan przepraszam, ale jestem w trakcie rozpakowywania. Część się poprzesuwała w trakcie transportu, ale Wam wszystko zaraz pokażę. O, tu się prezentuje przyczepka od zewnątrz. Jakbyście się przyjrzeli, to normalnie będziecie widzieć <laughs> przelatujące przed kamerą komary. Tu się wchodzi, proszę bardzo. O, nie wiem, czy nie będzie za ciemno na ten moment, ale muszę od razu zamykać drzwi, bo przecież no nie idzie usiedzieć. O, zacznę może od tego tutaj. Rafciu zrobił własnoręcznie łóżko piętrowe. Tak jak mówię, to trzeba je ładnie jeszcze pościelić. Pokażę Wam później, jak jest ładnie pościelone, ale generalnie proszę bardzo, dwa miejsca. Dorosły człowiek też by się zmieścił. U nas docelowo to będą spały chłopaki. O, do góry są wrzucone z reszta pościeli, żeby nie trzeba było wrzucać pod tutaj kanapy, które są po drugiej stronie. Tu będzie wrzucone w filmiku była góra, ale nie było dołu. Proszę bardzo. Mamy zrobiony zlew. Zamontowany jest lodóweczka. Szafka taka właśnie na jakieś płyny do ubikacji, bo mamy taką ubikację turystyczną. Tu Wam od razu pochwalę Rafcia przed Wami, proszę bardzo. Mamy radio i mamy różne ładowania USB i chyba takie normalne na zapalniczkę. I tutaj mamy, proszę, napięcie naszego akumulatora. Tu są te nasze dwie kanapy, się nic nie zmieniło. Mamy lampkę.
O, która się świeci. No rząd szafeczek, który też no, nie było w tym nic ruszane, jedynie co to w którejś z nich była szyba przyklejona. Znaczy ja to tak mówię, jakby tam nic się tutaj nie wydarzyło, ale to naprawdę bardzo dużo się wydarzyło. O, proszę bardzo, mamy szafę. Tych półek nie było. Jest półka. O, jak z tyłu zobaczycie, tutaj jest ten rura z wyprowadzeniem ciepła, bo mamy ogrzewanie postojowe. I tu mamy ubikację. O, nawet jaśniutko, bo jest szyberdach w niej również. Tak jak wspominałam, ubikacja, nowy zlew. I tutaj mamy taką szafeczką na jakieś najbardziej podręczne kosmetyki. U nas to się chwilowo znajduje w kosmetyczce. O, i lampeczka. Proszę, wszystko się świeci. A zaraz wam powiem, dlaczego się świeci. Się śmialiśmy, że jedziemy w piątkę. Z tego względu, że mój małżonek marzyło mu się, żeby założyć. Zaraz wam pokażę. Ja tylko z przyczepy zaryzykuję. O, tu jesteśmy na polu kempingowym we Wrocławiu, jak wspomnieliśmy. Plac zabaw dla dzieciaków. Ubikacje są tam po drugiej stronie. Zaraz postaram się wam je ulokować. O, tu. Tam za tymi kamperami ten szary budyneczek. A do góry mamy założone, ja nie dosięgnę, nie pokażę, ale jest solar. Rafciowi się solar marzył, Rafciu solar dostał. Na Dzień Dziecka od chłopaków, na Dzień Dziecka, na Dzień Ojca od chłopaków, czy z pomocą trochę mamusi. No nie widać, w każdym bądź razie jest, jeżeli chodzi o jakieś jego cechy, w sensie, nie wiem, napięcie czy inne, no to oczywiście on się tym zajmie, on wam opowie. I tutaj jeszcze jest, o, proszę bardzo, zbiornik na wodę. Tu jest czysta? Wodę czystą. Tu jest butla gazowa i na wodę brudną, żeby podłożyć, jeżeli będziemy zmywać w zlewie. Chłopaki, zamykamy tu i wchodzimy do środka albo jedziemy gdzieś, bo naprawdę nie idzie, nie? Same komary. Tutaj chłopaki już byli, proszę bardzo, na przejażdżce rowerowo-hulajnogowej.
Krótko.
O, Rafciu podkłada ten. Podkłada karnisterek, baniaczek.
Hej, mama!
Hejka!
A my chcecie jechać ten... Mama, nagrywaj!
Poczekaj, Rafciu, poczekaj!
Nagrywaj, jak biegnę.
O! I tu jest, proszę bardzo, wyjście z brudnej wody.
I tu będzie się wszystko ładnie zbierało. Mam nagrywać, jak Bogdan biega. Bogdan zamiast biegać bez rowerka, albo jeździć na rowerku, no to biega z rowerkiem. Też tak można. Rafciu, a ty mi nie uciekaj, kochanie, <laughs> bo ty mi powiedz coś o tym solarze, proszę, bo już tutaj temat nadam, że to jest nasz Stefan.
Stefan.
Stefan, ale coś więcej powiesz o nim?
Stefan Stefuniu.
Stefan jest kumplem.
No i Stefan daje prąd, ale jakieś takiego coś, takie bardziej, wiesz,
Stefan daje prąd.
Mam coś tego?
fachowe rzeczy.
Stefan ma 110 W.
110 W. Tu.
Stefan jest podłączony przez regulator PMV.
Tak.
Komar!
Ale ile tych komarów, to masakra. No.
Dobra, jedźmy!
Tak,
O, patrzcie, no.
przez regulator 30-amperowy PMW.
O, tu latają, to komary. Mhm.
Nie gryzą.
Ciebie nie, ale zobaczcie, siadają, patrzcie tu.
No, ale na byle czego nie jedzą.
Przestań tak gadać, no przecież jedziemy, chłopaki, gdzieś zaraz, bo przecież to trzeba się ruszać. Do gdzieś, gdzie jest więcej betonu, trzeba jechać.
I tu jest. A czemu włączyłaś toaletkę?
Bo przyjechaliśmy ze wsi do miasta i komary są.
No masakra, przecież u nas na wsi w ogóle komarów nie ma. A tu świeże mięcho przyjechało.
Au! Mama?
Jedź, Bodziurku, ruszaj się. No i co tam jeszcze o tym? Chcesz powiedzieć coś?
Mamo!
No i mamy do tego podłączony akumulator 100 Ah.
Poczekaj, Bogdan, tata mówi.
I prądu nam na wszystko starczy.
Nie wiem czemu.
I jeszcze jest przetwornica.
No. Cześć. Jest godzina 7:20 dnia następnego. Jak jesteście w stanie usłyszeć, chłopaki już szaleją na dworze, grają w piłkę z Rafałem. Nocka minęła spoko. Trochę się bałam, że chłopaki będą się budzić, że tam, nie wiem, nie będą mogli zasnąć, spać, no cokolwiek. Niemniej bardzo fajnie minęła. Leoś obudził się o godzinie 5:30, także o 5:30 już był u nas po zrobieniu siusiu. Bodzio obudził się chyba chwilę po 6, też do nas wylądował, także my już jesteśmy po śniadaniu, jesteśmy przebrani, ogarnięty mamy tam kącik łóżkowy, tylko musimy coś jeszcze, o, widzicie, musimy coś jeszcze wymyślić odnośnie naszego stolika, z racji tego, że nie podnosi się, tylko go trzeba tak kłaść, więc trzeba będzie coś tam, nie wiem, czy nowy zamówić, czy jakoś tego naprawić. Czekamy na godzinę bliżej 9, <laughs> żeby można było podjechać, bo dzisiaj mamy w planach zwiedzanie Zoo Wrocławskiego, no bo de facto po tutaj przyjechaliśmy. Także może zrobimy jakąś tam... O, już się jeden denerwuje, bo coś mu nie pasuje. Ten starszak oczywiście jest taki nerwowy. Może postaramy się Wam zrobić jakąś taką szybką relację, jak chłopaki pozwolą, bo to od nich dużo jest uzależnione, żeby coś tam ponagrywać, jak tam było co, a później to wszystko wrzucimy jako jeden filmik z naszego pierwszego wyjazdu. Także tak jak wspominałam, nocka spoko, było Noc była zimna, bo było prognozowane chyba 8 stopni, a tak jak wspomniałam, budziliśmy się w ciepłym miejscu. I chłopaki spali chyba na krótko, nawet nie, mieli krótki rękawek, długie spodnie i nie wiem, pod kocem spali, także tutaj ze spokojem to wystarczyło, bo Rafciu wstał około trzeciej, czwartej i włączył po prostu ogrzewanie, także super, daje robotę. Może do zobaczenia później, jeżeli tam jest, będziemy w stanie coś Wam zrelacjonować.
Wiesz, tak patrzę na skuter, nie?
Hej, to my. Tutaj Bodziulek się schował za banankiem, swoim kumplem, którego zabrał w podróż. Z przodu jest Leoś i tatuś tutaj jest, jako nasz kierowca główny. O, tatuś. Jest. Tatuś musi się teraz skupić. Poczekaj, Leoś, teraz wszystko powiesz, bo już prawie dojeżdżamy. A już zasłoniłam.
Przejechaliśmy większość drogi.
Większość nam zostało jakieś 10 km, nie? Leosiu, jesteś już w kamerze.
No, no. No, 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 no.
Także za chwilę będziemy w domu. Pogoda nam dopisała, komary nam nie dopisały, nocleg nam dopisał, zoo nam dopisało, czyli summa summarum, jak niektórzy mówią, jesteśmy na plusie.
Cała,
Tak, Bogdanku?
Ty wysmarowałeś się ze smarem?
na propsie.
Ale komary?
Komary były na minus, nie? Oj, komarów było sporo.
Komary były.
Tak. Czyli minusy. Jedynie co, to tutaj wiemy, co musimy poprawić po naszym pierwszym wyjeździe, co musimy zmienić. Przede wszystkim musimy zmienić samochód, <laughs> bo nasz niestety daje radę. Golf jest super, Golf jest ekstra, ale Golf nie z przyczepą, nie z przyczepą Golfik.
Nie daje sobie rady. Tak, no bo byśmy musieli mieć lekko silniejsze auto.
Lekko silniejsze auto, bo Golfik jak ciągnie przyczepę, to dużo pije, dużo pije i tak się przestaje robić ekonomicznie.
Paliwo pije.
Także dziękujemy Wam za bycie z nami. Postaram się wrzucić w najbliższym czasie ten filmik na YouTube'a, żebyście Wy byli na bieżąco, a my będziemy mieli z tego fajną pamiątkę.
Tak, jeszcze... No i jeszcze mamy pojedziemy na jakiś kemping, jak będziemy mogli. A już elo, pa! Pa!
No i tu nasz cały bałagan tutaj około samochodowy widać.
La, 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 la.
Małpka robi papa, Bodzio robi papa, Leoś robi papa, czy nie robi?
Nie, nie robię.
Tata robi papa.
Pa, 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 pa.
No i ja też jeszcze zrobię. Na razie.
Pa.